Moim dzisiejszym gościem na stoisku Frondy na Targach Książki Historycznej jest pan Sławomir Koper, autor Klątwy, Sekrety, Skandale, książki o seks skandalach w historii Polski. Czy pana celem było naplucie Polakom w twarz i tutaj zszarganie wszystkich świętości narodowych?
Nie. Po pierwsze, to są nie tylko same seksualne skandale, także inne, ale tak naprawdę, na litość boską, to chyba gdyby nie było u nas skandali seksualnych, to byłoby dopiero naplucie w twarz Polakom. Kim byliśmy byli, za przeproszeniem, skoro nie byłoby seksu i skandali z tym związanych? Bandą eunuchów?
Niewątpliwie powiem, jak mogę pochwalić autora, to powiem, że po tej książce wszystkie dzieci, które są popadają w nudę na lekcjach historii, z niezwykłym zainteresowaniem sięgną do książek historycznych. Czy edukacja historyczna powinna obfitować właśnie w takie smaczki, które pozwalają dostrzec cały dynamizm postaci historycznych?
W szkole podstawowej nie, ale w ostatnich klasach liceum. Dlaczego nie? Są już dorośli ludzie.
Jedną z bohaterek jest Świętosława, królowa Polka, która przejęła trony w krajach skandynawskich. Czy mógłby pan zachęcić właśnie czytelników, widzów naszego portalu do sięgnięcia po książkę, przypominając tą postać?
No, krewka kobieta, bez wątpienia. Jak była wdową po królu Szwecji, to miała wielu zalotników, była piękna, a przy okazji legitymowała trochę władzę chociażby w Szwecji. W związku z tym dwóch najbardziej upiornych, powiedzmy kłopotliwych zalotników spoiła na uczcie, po czym spaliła razem z dworem, w którym byli. Owszem, wybrała Olafa Tryggvasona, jednego z pretendentów, człowieka, który był awanturnikiem, powiedzmy, w Skandynawii. A kiedy została odtrącona, to wyszła za mąż za Svena, króla Danii i wplątała Tryggvasona w bitwie, w której nie przeżył. No cóż, zemsta jest rozkoszą bogów, a także odrzuconych księżniczek czy królewien.
A przypomnijmy, że Świętosława nie była tylko naszą rodaczką, ale była także, jak skoligacona z naszymi władcami?
Znaczy, prawdopodobnie była siostrą lub córką, niektórzy twierdzą, akurat córkę to nie wierzę, prawdopodobnie była siostrą Bolesława Chrobrego. Natomiast czy przyrodnią, czy rodzoną, niektórzy uważają, że mogła być delikatnie mówiąc jego dokładnie piętro wyżej, to znaczy stryjenką, prawdopodobnie tak siostrą.
Bardzo dziękujemy wszystkich, zachęcamy do lektury książki Klątwy, Sekrety, Skandale. Bardzo dziękuję.